I zostawiła mi aparat. Kiedyś dwie godziny mnie uczyła dzielić te, te, te filmy na kawałki, żeby się dało przesłać. A,
To mi się uciekły.
I tylko ten jeden przesłałam, co, co, co byście tam widzieli na Facebooku.
Mhm.
A reszta to spasowałam już, bo straciłam cierpliwość.
Bardzo ładne.
<laughs> Huzar!
O. Chodź, huzarku. Taki jestem grzeczny. A to jest nosek Torisi? Czy Tusi?
Aha, ale ty nagrywasz aparatem?
Tak.
Znaczy komórką?
Tak, ale to jest dobra jakość.
Tak, da się? Wyjdzie coś z tego?
O, tak. To jest pięć megapikseli. Podejrzewam, że powinno być przyzwoite.
Aha, aha.
Ja wrzucałem parę filmów. Tylko że z wszystkimi naszymi komentarzami, więc <laughs> to nie będzie już takie fajne.
To, cio- to córka ciągle jak nagrywa film, to zawsze coś powiem.
Huzar, chodź się.
Ja nie wytrzymam długo.
<laughs>
Huzar.
Tusia.
No dzisiaj, dzisiaj ci, polowa- ci polują nad tym. Na
Innego, może się z panią zrobić.
I tam Grześ w tle z huzarkiem, tak jest.
Huzar już znalazł, gdzie, już, już wie, gdzie tyłeczek, gdzie tyłeczek wlepić.
Jak żeby inaczej. Huzar już jest sprzedany. Tak, tam jest bezpiecznie.
Teraz daj mi zrobię ci zdjęcie z nim. Ja kamela na nosie.
I tutaj Hanuszka śliczna.
Tak, tak, ona też, ona też, tak, tak, ona jest pierwsza do towarzystwa.
Tak. Protazy. Nie, to Falka.
A, to tylko własnego psa nie
Ja patrzę przez komórkę, Magda, naprawdę. O, i huzarek.
Wytrę mu nosek.
Tak, z melą taką straszną i z Grzesiem.
Aleś znalazł sobie. No.
No, dobrze.